Ruszyły! Sunday na końcu Freya Mary, ale już na czele stawki galopuje Corelli. Corelli na drugiej pozycji, Sunday, dalej Informatyka. Na czwartej, piątej, szóstej konie galopują łeb w łeb, to jest Sekwanka. Na ostatniej pozycji Nowa Ruda i Freya Mary. I wyjście na przeciwległą prostą, 1800 metrów do celownika, trzy konie z niewielką przewagą, to jest Corelli, Sunday oraz Informatyka, odstęp Warszawiana, dalej Sekwanka, za Sekwanką Iweta, odstęp Freya Mary i Nowa Ruda. I połowa przeciwległej prostej, Corelli, dalej Informatyka, na trzeciej pozycji Sunday, nic się nie zmienia, odstęp Warszawiana, niewielki odstęp Sekwanka Iweta, łeb w łeb, niewielki odstęp łeb w łeb Freya Mary i Nowa Ruda. I za chwilę do pokonania zostanie jeszcze 1200 metrów. Corelli na czele, na drugim miejscu galopuje Informatyka. Na trzeciej Sunday i zostało jeszcze do celownika 1000 metrów. Corelli, Informatyka, Sunday, Warszawiana. Tam na końcu konie się lekko zgrupowały, ale nadal na czele stawki są dwa konie. Corelli, Informatyka, odstęp Sunday, Warszawiana, Sekwanka i na końcu Freya Mary razem z Nową Rudą. Para Corelli Informatyka jeszcze ma przewagę przed wyjściem na prostą, ale już tam się do nich pomału zbliża reszta koni. Na prostą wyprowadza Corelli przed Informatyką. Corelli 450 metrów do celownika. Corelli dobrze galopuje i jest na pierwszej pozycji i to w tej chwili tak zdecydowanie. 250 metrów do celownika. Corelli finiszują z końca stawki Iweta, Freya Mary, na drugiej pozycji nadal Informatyka, Corelli, 150 metrów do celownika, Corelli. Informatyka zaczyna lekko słabnąć, jej drugą pozycję mocno atakuje Freya Mary. Corelli wygrywa, w celowniku na drugiej pozycji albo Informatyka, albo Freya Mary. Będzie foto, Nowa Ruda, Iweta, Sunday i na końcu stawki.